Hej wszystkim! Dzisiaj chciałam nagrać Wam filmik z fryzurą, którą bardzo lubię robić i w której, w której czuję się naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i może któreś z Was będą miały ochotę sobie wypróbować. Także zapraszam do oglądania. Co do tej fryzury nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebny lakier do włosów. Ja mam akurat taki z Tafta. Bardzo go lubię i myślę, że jest naprawdę bardzo fajnym lakierem. Włosy utrzymują się w takiej, w takim stanie, w jakim powinny być, czyli nie wiem, po paru godzinach nam nie opadają i tak dalej. Naprawdę jest bardzo fajny. Do tego będzie nam potrzebny grzebień i najlepiej, żeby to był grzebień, którym możemy tapirować włosy. Ja mam akurat taki. Może to być również szczotka, no nie wiem, cokolwiek, co dobrze tapiruje Wam włosy. Będą nam potrzebne spineczki, czyli klamry, nie wiem jakiej wielkości, czy lubicie taką wielkość klamry, czy, czy większe. Może to też być gumka, jeżeli ktoś woli gumkę. Także, aha, i gwóźdź programu to są takie, takie coś do włosków. I jest to, tutaj się to nazywa pump. Ja nie wiem, jak to się nazywa w Polsce, naprawdę nie mam pojęcia. Dwa malutkie i dwa takie średnie i jeden taki duży. I oni, wiem, że można dostać w różnych kolorach, także jeżeli ktoś jest blondynem lub, nie wiem, ma czarne włosy, także spokojnie możecie dostać do swoich włosków kolor tego cudeńka. Aha, no i fajnie by było, gdyby włosy były tak um, dwudniowe, znaczy nie, to znaczy nie świeże, nie świeżo po, nie świeżo po umyciu, ponieważ no, one nie będą się tak, tak układały, jak powinny nam się układać, kiedy są takie bardziej nieświeże. No ja niestety mam włosy akurat wczoraj myte, także no, będzie mi troszeczkę trudniej to zrobić, ale mam nadzieję, że uda mi się zainteresować Was tą fryzurką. Także zapraszam do oglądania. Aha, i wybaczcie mi, jeżeli to będzie takie nieskładne, ale no ja Wam pokażę po prostu tak, jak ja to robię, ok? Więc jeżeli ktoś ma grzywkę, to sobie grzyweczkę robi tak na bok lub układa ją tak jak, tak jak lubi. Wybaczcie mi również, bo ja tutaj mam lusterko, także będę się patrzyła w tą stronę, bo jest mi po prostu troszeczkę łatwiej. Więc ja sobie biorę włoski, dzielę na pół. Kiedy włosy mamy już przedzielone na pół, ja sobie odkładam taką część tak jakby mojej, mojej grzywki, którą, która będzie robiła za moją grzywkę. Następnie biorę sobie połowę tutaj włosków, oddzielam, podnoszę sobie tą część włosków do góry.
Czekajcie jeszcze raz. Taką mniejszą część biorę tutaj, widzicie, włosów, nie, nie za dużo. E, teraz używam troszeczkę lakieru, spryskuję te włosy, żeby nam się lepiej tapirowało. Staram się je mocno, mocno natapirować. Ja wiem, że tapir psu-, y, niszczy włosy, no ale akurat do tej fryzurki nam jest on niezbędny, więc tapirujemy te włosy. Odkładamy tą część i bierzemy sobie jeszcze jedną część tych włosów, które tam oddzieliłyśmy i ro-, powtarzamy dokładnie to samo, czyli troszeczkę lakieru, tapirujemy włoski i czekamy, aż nam ten lakier troszeczkę przeschnie. Bierzemy te włosy razem i teraz tak, używamy e, któregoś z tych e, cudeniek, także ja biorę te mniejsze. I teraz tak, uży-, używamy to trzymając w, w ten sposób, z tyłu wkładamy trzymając również w ten sposób i robimy coś takiego, czyli prawo, lewo, żeby to nam się przyczepiło do włosów. Gdzie to nam, to nam nie odpadnie, ponieważ to się trzyma we włosach. I teraz tak, te włosy kładziemy na, na, na to, ym, na ten plastik. Teraz tak, w zależności od tego, jak, nam, jak chcemy mieć ułożone, musimy je ładnie, ładnie te włoski tak ułożyć na to, czyli dobrze, jeżeli grzebień ma, e, takie, takie coś, ponieważ możemy sobie nim tak ładnie wymodelować, żeby nie było za bardzo widać nam tego, nie prześwitywało. I teraz tak, bierzemy sobie jakieś tam włosy, które nie są natapirowane, dotapirowywujemy je i układamy, żeby było ładnie. I teraz tak, przygładzamy te włosy, żeby nam nie odstawały jakieś, mm, jakieś niepotrzebne. O, widzicie, tutaj na przykład mi prześwituje, czyli muszę wziąć większą część włosów, natapirować je dobrze i po prostu to przykryć. O, widzicie? I już tego po prostu nam nie widać. Bierzemy sobie lakier, jak już mamy to zrobione, bierzemy sobie lakier, dobrze spryskujemy włosy, tak żeby nam się to trzymało, żeby nam te włosy po prostu nie, yy, nie, nie opadły. I teraz tak, oczywiście można sobie zostawić te włosy, nie wiem, na przykład rozpuszczone, jak macie ochotę, czyli widzicie, jest objętość jest powiększona, fajnie to wygląda, ale ja chciałam Wam pokazać co innego. Biorę sobie, tutaj jeszcze mi coś prześwituje, także staram się o, ułożyć. I teraz biorę sobie włosy, ładnie sobie je układam. Można je sobie, nie wiem, skręcić, jak ktoś lubi sobie tutaj tak, wiecie, poskręcać te włoski. I je po prostu spinam. I do tego mam taką małą, małą klamereczkę, też w kolorze właśnie włosów, żeby ładnie nam się komponowało. Wypuszczam sobie tutaj jakiegoś tam, nie wiem, o, pejsika. Z tą stroną robię dokładnie to samo, czyli jeżeli ktoś ma grzywkę, to sobie ładnie grzywkę układa. Ja staram się tą grzyweczkę wziąć i ją tak ładnie, o, spiąć.
Żeby to ładnie wyglądało. Ona jest taka, widzicie, ona jest taka jakby taka lekka fala zrobiona i również i z tej strony już chciałabym, żeby te włosy wyglądały troszeczkę tak lepiej. Biorę sobie taką ozdobną spineczkę. Wpinam ją we włosy. To jest taka wsówka w sumie, ona jest taka ozdobna, ale jest bardzo mocno trzyma włosy. Układam sobie włoski tak jak, tak jak, mm, tak jakbym chciała. Czyli możecie sobie tutaj powyciągać pejsiki, jak macie ochotę, lub nie wiem, dobrze też te włosy fajnie wyglądają, kiedy są tutaj podkręcone, ale ja już tego niestety nie będę robiła, ponieważ miałam ostatnio prostowane włosy i nie chcę narażać je na, na przegrzanie znowu. O, tutaj coś mi się poluźniło. O, spinam sobie tak. I fryzurka wygląda mniej więcej tak. Także tutaj nam się włosy fajnie trzymają, nie widać tego plastiku. Z tyłu włosy wyglądają normalnie prosto. Z tej strony mam taką spineczkę, czyli tak troszeczkę bardziej ozdobnie. No i, i grzywka tak. Fajnie tak jak to na przykład mi się bardzo podoba, kiedy w uszach są wtedy takie delikatne perełki. Um, naprawdę bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajna fryzura. E, fajna na lato mi się wydaje, w ogóle fajna na wyjście. No taka po prostu zwykła, naturalna, ale prosta, ale naprawdę bardzo efekt, efektywna. Chyba się zaplątałam już z tym gadaniem. Ale okej, mam nadzieję, że Wam się fryzurka podobała i jeżeli Wam się podobała, to kciuki w górę, jeżeli nie, no to w dół. Jeżeli macie jakieś uwagi, co można by było dołożyć, co można by było zmienić, to piszcie na dole, z miłą chęcią poczytam. Można się czegoś nowego dowiedzieć. No i zapraszam Was do oglądania następnych filmików. Buziaczki, trzymajcie się, pa pa!